Wystąpiła awaria. Ta awaria zdecydowanie wymaga przerwy w pokazach lotniczych.
Bardzo proszę, żeby Państwo teraz, jeśli to tylko możliwe, uwolnili wszelkie drogi dojazdowe. Proszę uwolnić wszelkie drogi dojazdowe. Proszę usunąć się, tak żeby pojazdy pomocy miały szansę przejechać na lotnisko. Proszę, jeśli to tylko możliwe, nie wchodzić na drogi. To tragiczne wydarzenie. Nie po raz pierwszy na pokazach w Radomiu mamy do czynienia z tego rodzaju zdarzeniem. Być może niektórzy są tu poruszeni, może niektórzy powiedzą, że nie można latać.
Na razie z wiadomych przyczyn pokazy będą przerwane.